Dobry wieczór, Patrycja Felińska, witam wszystkich widzów w wieczornym programie O N T V. W pierwszej części programu przede wszystkim zachęcam wszystkie panie, aby tutaj zostały z nami, ponieważ moim i Państwa gościem będzie pani Aneta Maciejewska, dyplomowana kosmetyczka, wizażystka, stylistka, która tu już tutaj czeka i będziemy rozmawiać o trendach wiosna, wiosna, lato, a także o o, o tym, o sylwetkach kobiecych, o tym, jak powinniśmy się ubrać, jak odpowiednio dobrać strój do naszej sylwetki, więc drogie panie, zapraszam serdecznie. Natomiast o godzinie osiemnastej trzydzieści zaproszę Państwa na raport, a po raporcie moim Państwa gościem będzie Tomek Tomkowiak, fotograf, który z wykształcenia jest filozofem, z zamiłowania podróżnikiem, a na co dzień robi świetne zdjęcia. Też będziecie mogli Państwo zobaczyć te zdjęcia. Zapraszam, zostańcie z nami do samego końca, czyli do godziny dziewiętnastej trzydzieści. Zapraszam teraz na krótką reklamę, a po reklamie będę rozmawiała z panią Anetą Maciejewską.
Zapraszamy do salonu Stemar, gdzie znajdą Państwo niezbędne produkty do kompleksowego wyposażenia wnętrz w nowoczesnych aranżacjach. w w w kropka stemar kropka p l. Stemar, symbol pięknego wnętrza. Firma Kami to idealne rozwiązanie dla Twojej sypialni. Nowa filozofia odpoczynku oraz komfort zainspirowany naturą. To gwarancja najwyższej jakości w Twoim domu. Kami, wyśpisz się tylko z nami. Firma Idea Kamart zajmuje się kompleksową i specjalistyczną techniką wykonywania zabudów kominkowych oraz instalacji grzewczych pod ogrzewanie kominkowe, a także sprzedażą najwyższej klasy wkładów kominkowych firm takich jak Spartherm czy Jotul. Zapraszamy do salonu na ulicy Obornickiej trzysta trzydzieści siedem.
Agencja Allianz, Borawski Wiesław i Wspólnicy. Cuda się zdarzają, ale nie warto na nie liczyć. Tylko w Allianz na Szelągowskiej dwadzieścia procent taniej. Bezpieczeństwo, wiedza i wartości. Ulica Szelągowska trzydzieści, Poznań.
Wypożyczalnia samochodów Furman zaprasza. Świadczymy usługi najmu pojazdów. Auta dostawcze, niezawodne i przestronne. Dopasujemy wielkość do Twoich potrzeb. Pomoc drogowa, naprawa na miejscu lub holowanie pod wskazany adres klienta. Oraz auta osobowe. Firma Furman, ulica Chudzickiego czternaście, Luboń. Numer telefonu sześćset jeden siedem dwa dwa siedem dwa siedem.
Drodzy Państwo, tak jak zapowiadałam, jest ze mną pani Aneta Maciejewska. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam.
Pani Aneto, tutaj czeka nas miłe spotkanie, bo porozmawiamy, właściwie porozmawiamy o babskich sprawach, ale, ale tak naprawdę tam mężczyźni chyba też już dzisiaj korzystają i z usług kosmetyczki, i z gdzieś tam ze styli.
Tak. Jak najbardziej, co mnie bardzo cieszy.
No właśnie. Tak, ale nie, nie jest jeszcze tych mężczyzn zbyt wielu, prawda?
<laughs> Nie, nie jest wielu, ale muszę Pani powiedzieć, że z roku na rok przybywa. Moje klientki również mnie o to pytają, jak y, przemykają przez mój gabinet. I tak jak to było, bo ja od siedmiu lat prowadzę gabinet, na początku mężczyźni wstydliwie przemykali przez kosmetykę, natomiast dzisiaj y, pewnym krokiem wchodzą, siadają i nie ma już tego i, i że on chodzi i regularnie korzysta z moich usług, co mnie bardzo cieszy.
To prawda, gdzieś tam tak. Właśnie, to a z usług stylizacji też korzystają mężczyźni?
Korzystają, natomiast ja oprócz mojego męża nie miałam jeszcze <laughs> przyjemności stylizować mężczyzny.
Mhm.
Kobiety jednak bardziej. Mężczyźni, powiem szczerze, że właśnie albo robi to druga połowa, bo zazwyczaj dostosowują się do swojej drugiej połowy i tak jak powie pani, tak będzie noszone.
Tak jest, to prawda. <laughs>
Albo też młodzi mężczyźni wstydzą się troszeczkę chyba pójść do stylistki, no bo prawda?
Mhm. No gdzieś to tam jest pewnie krępujące.
Jeszcze, jeszcze mamy takie właśnie,
Mhm. A chociaż ja też tak myślę, chociaż nie wiem, czy to prawda, że, że mężczyźni mają chyba troszeczkę mniejszy kłopot z doborem garderoby, czy niekoniecznie?
nie, nie, nie zgodzę się z tym do końca, bo ja też poznałam paru takich profesjonalistów w swoim życiu, że powiem szczerze, że więcej czasu spędzają w garderobie i w łazience, aniżeli nie jedna kobieta, <laughs> naprawdę.
Nie. Też. Tak? O, to dobrze, to, to dobrze to słyszeć.
Więc to się równoważy, zaczyna się równoważyć.
Mhm.
Kiedyś był to mit, ale teraz zaczyna się to równoważyć.
Często w towarzystwie można usłyszeć, w towarzystwie kobiet, że mówią, no tak, mężczyzna na imprezę to ubiera dżinsy, jakąś tam koszulę i, i gotowe, a my musimy tutaj dobrać i buty, i strój, i jakieś dodatki, i uczesać się, i pomalować.
A to jest prawda, to jest prawda.
I spędzamy dużo więcej czasu przed lustrem niż właśnie mężczyźni.
Tak. Tak, tak, tak. Z autopsji mogę powiedzieć, że zawsze mąż mnie pyta dziesięć minut przed ważnym wyjściem, słuchaj, albo jeżeli to chodzi o bardzo ważne wyjście, to garnitur, albo jakie dżinsy i koszule, co mnie bardzo irytuje, ponieważ my zazwyczaj już dwa, trzy dni przed wyjściem przygotowujemy się, prawda, a co ubierzemy i tak dalej.
Hmm. Dokładnie, dokładnie.
No ale to już tak jest, prawda?
Mhm. Tak jest, tak się utarło. E, Dokładnie. Jest Pani dyplomowaną kosmetyczką, więc e, chciałabym się tutaj przede wszystkim zapytać o, e, o rady, jeżeli chodzi o makijaż, czyli o trendy w makijażu, jeżeli chodzi o wiosnę, wiosnę, lato. Nareszcie jest wiosna, nareszcie już jest coraz cieplej. Widać to na ulicach pod względem kolorystyki.
Tak.
A jak to, jak to ma się, e, że tak powiem, do makijażu?
No jak zapewne Pani zauważyła, y, idąc ulicą, że w tym sezonie wiosna-lato będzie bardzo kolorowo.
Mhm.
Będzie naprawdę bardzo kolorowo, co mnie bardzo cieszy. Ale jeżeli chodzi o y, kolory y, i odcienie przewodnie, to o duże koncerny kosmetyczne i, i markowe firmy proponują tutaj głównie mm, y, brudne róże, popiele, skupiamy się jako baza.
Mhm.
Popiel, y, brudny róż y, i fiolet. Bardzo modny fiolet, który w zasadzie gdzieś, y, ja się jeszcze nie spotkałam, żeby nie było sezonu, żeby on nie był modny. I bardzo się zaskoczyłam, że znowu przychodzi wiosna, lato, gdzie mamy pomarańcz, mamy naprawdę ostre kolory w tym sezonie.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o makijaż, ten fiolet jest kolorem przewodnim.
Proszę, czyli, czyli na co dzień fiolet y, jest ok?
Jak najbardziej, jak najbardziej, tym bardziej, że jest to kolor, ja uważam z perspektywy i z autopsji, makijaży, które robię, że jest to bezpieczny kolor, ponieważ tak naprawdę zawsze można go dołożyć bez względu na, na typ urody kobiety.
Tak? Mhm.
Gdzieś tam zawsze można go przemycić i zresztą dlatego, dlaczego to mówię, bo ja go uwielbiam. <laughs> Uwielbiam ten kolor i cieszę się, że on gdzieś zawsze się pojawia jako, jako taki bazowy kolor.
Mhm. E, Fajną Pani rzecz powiedziała, że tak naprawdę to nie jest przypisany kolor dla brunetek czy blondynek, tylko możemy go manewrować.
Możemy manewrować, aczkolwiek owszem, że typ urody jest ważny. Możemy manewrować, ale nie zawsze y, oczywiście może to być jako y, bazowy kolor, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo to jest bardzo ważne. Natomiast jeszcze wracając do trendów makijaży, w tym sezonie bardzo modne są y, usta i to usta są soczyste, fuksje.
Mhm.
I usta są zdecydowane, ale pamiętajmy o jednym, że jeżeli to oko jest mocno podkreślone, y, soczystym kolorem, to pamiętajmy, że usta muszą być stonowane, żebyśmy się po prostu nie przerysowały, bo to jest bardzo ważne.
Mhm. I na odwrót też?
I odwrotnie też to działa.
Mhm.
Jeżeli oko jest delikatne, mamy kolor bazowy, wyjściowy, jakiś bardzo delikatny beż, pudrowy róż, jakaś fajna kreska eyelinerem, to usta mogą być podkreślone bardzo mocno. Wtedy y, polecam właśnie głęboką czerwień, bo to przepięknie wygląda, ale na wieczór.
Mhm.
Natomiast jeżeli y, chodzi o makijaż dzienny i to oko jest równie mniej podkreślone, to skłaniałabym się do delikatnych fuksji, ale to są stonowane fuksje i czerwienie.
Mhm. I ja też...
Takie, które nie rażą. Idziemy sobie na zakupy i ktoś, kto nas odbiera, mówi piękny makijaż, ale nie rażący, bo wieczór inaczej nas kreuje i odbiera aniżeli dzień, prawda?
Mhm. Od... Tak, to prawda. A chociaż, chociaż też często je, no, zaobserwowałam na ulicach, że dziewczyny y, młode malują usta na czerwono na przykład.
Światło dzienne.
Czerwo, czerwone usta i blada buzia.
Tak. Blada buzia.
Tak.
No nie do końca bym się tutaj z tym zgodziła.
Mhm.
Czerwone usta, ja uważam, że na czerwone usta y, trzeba sobie pozwolić, trzeba dorosnąć.
Jednak.
Tak, ja tak uważam osobiście, że młode dziewczyny, owszem, możemy sobie pozwolić na jakiś fajny, koloryzujący błyszczyk, bo teraz y, jest tego bardzo dużo, ale przerysowane, obrysowane, profesjonalnie zrobione czerwone usta, uważam, że, że do, dla młodej dziewczyny to rzeczywiście musiałaby być okazja.
Mhm.
Oczywiście, jeżeli ona jest modelką, prezentuje się na wybiegu i wymaga tego wybieg, owszem, ale natomiast szesnasto-siedemnastolatka, poczekajmy z tymi soczystymi ustami.
Mhm. Niekoniecznie. Mhm.
Jest młoda, piękna i niech z tego korzysta.
Mhm.
Mamy tyle pięknych odcieni. Pamiętajmy zawsze o jednej rzeczy, że urodę musimy podkreślać, a nie przerysowywać. I dużo dziewczyn o tym zapomina, młodych dziewczyn.
Mhm.
Jeszcze mają czas na perfekcyjne makijaże.
Mhm.
Na to mamy czas.
A co zrobić w takim razie właśnie też z policzkami? Jak, jak one się mają do mocno por- zarysowanego oka albo ust?
To znaczy tak, no pamiętajmy o, o jednej rzeczy, że, że światło cień, jeżeli robimy ten makijaż, żeby te partie naszej twarzy były zaznaczone tam, gdzie powinny światło cieniem, czyli rozjaśniamy zawsze okolice oczu, ponieważ to bardzo świeżo i ładnie wygląda.
Mhm.
Natomiast róż jak najbardziej, jak najbardziej i, i to może być róż w kamieniu, może to być róż, mamy teraz we fluidach przepiękne róże, ten róż jak najbardziej.
Mhm. Mhm. Czyli tak teraz, gdybyśmy się udały do drogerii, najlepiej wybierać właśnie te wszystkie kolory, takie mocne kolory, intensywne, e, odważne.
Tak, w tym sezonie bawimy się kolorami, bawimy się kolorami, naprawdę, możemy bawić się kolorami.
Mhm. Mhm. A wieczór?
Wieczór, no makijaż wieczorowy to już tutaj bym była bardziej zachowawcza. Dzień? Owszem. Natomiast jeżeli chodzi o makijaż wieczorowy, owszem, to jest też uzależnione od imprezy, prawda, gdzie się wybieramy, bo jeżeli wybieramy się do klubu, to jak najbardziej możemy się bawić tymi kolorami, ponieważ muzyka klubowa, atmosfera, towarzystwo, tam się idzie po to, żeby się pokazać trendy.
Mhm. Mhm.
Czyli jak najbardziej ten kolor na oku i chodzą tam młode dziewczyny. Bardzo mi się to podoba, jeżeli właśnie wykorzystują to, co, że tak powiem, w trawie piszczy w danym sezonie. Natomiast jeżeli są to już wyjścia wieczorowe typu bankiet, typu kolacja, no, radziłabym być bardziej zachowawcza i owszem trendy, ale tak jak wspomniałam, stonowane kolory.
Mhm. E, Jeży, czy powinniśmy dobierać też e, odpowiedni makijaż do stroju?
Tak, jak najbardziej, oczywiście.
Mhm.
Typ urody, bardzo ważna rzecz i najważniejsza bym powiedziała, ale jeżeli przychodzi do mnie klientka, to pierwsze pytanie, y, które je, ja jej zadaję, oczywiście patrząc na jej typ urody i ja już mam w głowie powiedzmy jakiś tam konkretny plan wobec jej osoby, ale pierwsza rzecz niepodważalna, pytam ją, co to jest za typ imprezy i jaka będzie kreacja.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne i istotne.
Czy jeżeli mamy na przykład czerwoną sukienkę, to y, tutaj niekoniecznie, żeby był czerwony, tak, y, y, cień.
Nie, absolutnie. Nigdy nie kierujemy się, nie kieru...
Czy powinna być o, odwrotność? Jak to właśnie?
Jeżeli chodzi o czerwienie, to bardzo dobrze na oku wyglądałby smoky eyes, makijaż smoky eyes, czyli ciemne oczy, ciemne oczy, ale to oczywiście też zależy od y, typu urody danej osoby, ale rzeczywiście do czarnej sukienki fajnie wygląda, wieczorowej sukienki.
Mhm.
No, nie wyobrażam sobie nałożyć czerwonego cienia na powieki, prawda?
Jasne, jasne. Mhm.
Taką zasadą się nie kierujemy, że, że jeżeli jest czerwona sukienka, to, to czerwony cień na powieki, absolutnie nie.
Mhm. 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 E, No dobrze, to w takim razie tutaj już troszeczkę zeszłyśmy na temat ubioru, więc chciałabym też, o- żeby Pani e, powiedziała o, o tych naszych e, postawach, jakie mamy, e, sylwetkach, tak, jak, jak powinniśmy się ubierać.
Typy sylwetki, bo, drogie panie, więc pierwsza i niepodważalna sprawa, żadna z nas ze swojej figury do końca nigdy nie jest zadowolona.
To prawda.
No taka jest prawda.
<laughs> Mhm.
Choćby byśmy